Cześć kochani, tu SantiTis. Dzisiaj mamy zdrapki z Kudowy. Na wycieczce był mój mąż i w odwiedziny rodzinki i przywiózł mi takie oto zdrapeczki, laki, portfel zielonych, tutaj jakiś dolar i tutaj mamy gorączkę złota. No i zobaczymy, czy mój mąż przywiózł nam troszeczkę szczęścia. Zaczniemy od tej różowej. Kochani, jak znajdziemy biedroneczkę, to wygrywamy przypisaną do niej kwotę. Jak czerwona biedroneczka, to kwota się podwaja. No i dobra, to jedziemy. Zaczniemy tutaj od wygranej. I mamy 50 zł kwota. I mamy, kochani, biedron. No i kochani, nie wierzę, nie wierzę, ledwo zaczęłam <laughs> drapać, a już jest 50 zł. Przypominam, że w ostatnim filmie moja największa wygrana to była 80 zł z całego odcinka. No ładnie, ładnie, zobaczymy <laughs> dalej. Kwota 70 zł. I tu mamy kier. Sorry, światło się odbija dosyć mocno. 15 zł, nuta, 15 zł, klucz, 6000, pióro, 300 zł, cytrynka, 6000, żółw, przedostatnie, 10 zł, aparat i ostatnie 10 zł i tu mamy baranek. No ale powiem Wam, że się super odcinek zaczął, bo mamy ten symbol 50 zł wygrywam już i mamy 45 zł w kieszeni. No super. Teraz kolejna zdrapka za 5 zł, portfel zielonych. Dobra, wygrywające liczby to 20, 24, 27, i 11. Zaczniemy od wygranej 50 zł, 19, 5000, 36, 100 zł na trzynastkę, 5 zł, czternastka, 10 zł, 21, no ciężko się drapie, 50 zł na 22, 10 zł na 23, 5 zł na 26, 200 tysięcy na 18, 5 tysięcy na 12, 15 zł na jedynkę, 200 zł na 17, 15 zł na 34. No i przedostatnie lecimy. No to wygrana 200 tysięcy, no to chyba się, nie wiem czy zdarza. 32. I ostatnie kwota 200 zł i oto jest chwila prawdy na numer 8. No i w tej zdrapce nam się nie poszczęściło. Ta zdrapka nie przyniosła nam żadnych korzyści, no ale lecimy dalej. Teraz będziemy drapać gorączkę złota. I tutaj jak znajdziemy symbol pieniążka, to wygrywamy do niego przypisaną kwotę, a jak znajdziemy ten symbol, to wygrana sumuje się. No i dobra, jedziemy od tutaj, kochani, od kwoty 50 zł i jest to symbol klucz. 500 tysięcy i jest to kwiat. 5000 i jest to tulipan. 500 zł, 500 zł i tu mamy jeszcze słońce, 70 zł, symbol gwiazdy, 70 zł. Tu mamy kufer 30 zł. Podkowa 10 zł. Auto 70 zł. Bransol <laughs> 50 zł. Biedron 500 tysięcy. Naszyjnik 100 zł. Kłódka 10 zł. Zegar 500 tysięcy. Róża 20 zł. Szpilki. O, to coś, co ja kocham. Buty 100 zł. Prezent 30 zł. Perfumy 100 zł. Rubin. Powiem Wam, że ciężko się drapie, albo mam do dupy drapak. Przedostatnie 10 zł. No, może się zwróci zdrapka? No i nie bardzo. Muszka. No i <laughs> muszka. Pozdrawiam swoją mamę, ona mnie muszką nazywa, ale taką muchą, nie muszką. <laughs> No i ostatnie, no to raczej nie, 5000 to raczej nie wygramy. No i tu mamy pierść. Także w tej zdrapce również nam się nie powiodło, w zdrapce za 10 zł. No i kochani, ostatnia zdrapka za 5 zł, taka kolorowa, dosyć fajna, ja pierwszy raz ją widzę. Dajcie znać, czy któreś z tych dzisiejszych zdrapek już drapaliście. No i standardowo, jak znajdziemy worek pieniędzy, to wygrywamy przypisaną kwotę do tego Symbolu odkrywamy wygrywające liczby. Jest to 33, 35, 23 i 24. Wygrana 500 zł i jest to numer 16. 10 zł, dwunastka, 100 tysięcy złotych, 13, 100 tysięcy, 21, 5 zł, 32, 10 zł na numer 27, 10 tysięcy na numer 3, 20 zł na numer 34. Przedostatnie, no trochę, kurczę, no ale 50 zł to i tak nie jest źle. 20 zł na numer 2. I kochani, ostatnia odsłona. I 10 tysięcy na 25. Czyli wydaliśmy 25 zł na zdrapki, wygrywamy w zdrapce tutaj 50 zł i tak jesteśmy 25 zł w plusie, także to nie jest źle. Myślę, że odcinek był udany. Ja Wam życzę, kochani, mega pozytywnego weekendu i dajcie znać w komentarzach, czy mieliście już te zdrapki i czy w nich wygraliście. No to ja się z Wami żegnam. Pa, pa, kochani. Pa.